To poprosimy na początek, trenerze, o ogólną ocenę rundy yy, zespołową. Jak to trener widzi, z uwzględnieniem tego, że na początku był Puchar Polski, później Ruhr Cup, no później ten słabszy początek, słabsza forma chłopaków, którzy zeszli z pierwszego zespołu, yy, no później te trzy porażki, tak, i później już seria lepszych wyników.
Zespołową, tak. Mhm.
To jak to trener widział?
Mhm. No widziałem podobnie pewnie jak, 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 jak wszyscy. Zastanawiałem się przed, przed rundą, jak, jak właśnie odbije się na naszej dyspozycji no, ten trochę inny cykl przygotowań, bo mieliśmy no, nietypowe, nietypowe przygotowania do, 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 do sezonu, do rundy. Yy, graliśmy mecze pucharowe praktycznie od razu po przyjeździe z obozu, były to trzy mecze, yy, no, w których można powiedzieć wypadliśmy całkiem, całkiem przyzwoicie. Byliśmy na turnieju w Niemczech, gdzie też bardzo dobre wrażenie zostawiliśmy, no ale to wszystko oczywiście odbiło się też na, na, na następnych rzeczach, czyli na spotkaniach ligowych. No, ja sądziłem, że ten kryzys przyjdzie później, ale okazało się, że zbiegło się trochę rzeczy na ten kryzys i, i ten kryzys nas dopadł na samym początku rozgrywek, bo na cztery mecze były trzy porażki. Natomiast no później, tak jak wiemy, było coraz lepiej. My jako zespół, no wszyscy oczywiście w Młodej Ekstraklasie i sztab, i zawodnicy jakoś podnieśliśmy się po, tych, po tym, po tym kryzysie, można powiedzieć, i zaczęliśmy wygrywać, zaczęliśmy punkty zdobywać, no i, i, i to nam dało pierwsze miejsce na końcu rozgrywek.
Powiedział pan, że kilka rzeczy zbiegło się na ten kryzys. Jakie to rzeczy?
A czy ja myślę, że to raz, że trzeba to rozpatrywać oczywiście w, w sferze tej sportowej, że wiadomo, że ta forma sportowa nie była aż tak, aż tak, aż tak dobra, bo, bo aż tak się nie przygotowali, inaczej się przygotowywaliśmy niż zawsze. No i oczywiście druga strefa to jest ta strefa psychologiczna. No wiadomo, że paru zawodników akurat w tym momencie, yy, którzy trenowali z pierwszą drużyną, yy, zeszło do nas. Na pewno odbiło się to na nich, myślę, że, że, że psychicznie, bo trochę się chłopaki załamali. Yy, to jest jedna rzecz. Yy, druga rzecz, wydaje mi się też, że w tamtym roku zdobyliśmy to Mistrzostwo Polski. Ta liga już dla nie wszystkich była też takim wyzwaniem na samym początku i też potrzebowaliśmy trochę czasu, żeby się jakoś jeszcze bardziej zmobilizować i dlatego mieliśmy ten początek taki trudny. No tym bardziej dużo też zawodników, następna rzecz, dużo zawodników nowych przyszło. Nie, nie wszyscy jeszcze grali w tej młodej ekstraklasie, nie wiedzieli, jaki tam jest poziom, jak się mniej więcej gra, jak, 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 jak się walczy, z jakimi zespołami. I wszystko po trochu miało jakby wpływ na to, że, że ten start mieliśmy taki, taki trochę, no nie, nie jakbyśmy, jak, jakbyśmy chcieli. Chociaż powiem szczerze, że trochę, trochę też pechowo, bo, bo czy z Bełchatowem, czy ze Śląskiem Wrocław to nie były mecze, z których, które musieliśmy przegrać, bo statystyki pokazywały, że mieliśmy trzy, Z sześćdziesiąt procent więcej oddanych strzałów, powiedzmy słupki, poprzeczki, no ale niestety punkty pojechały gdzieś indziej.
Z Młodym Śląskiem rekord dwadzieścia trzy celne strzały w meczu.
No właśnie, no właśnie.
A trenerze, co bardziej dotknęło tych odstrzelanych zawodników przez trenera Urbana? To, że y, sam fakt tego, że zostali odstrzeleni, czy to, że mieli bardzo krótkie urlopy po mistrzostwie z Młodą Legią i później od razu ruszyli na, y, no, na ciężki obóz, bo tam naprawdę ciężko trenowali. Oni byli bardziej zdołowani fizycznie czy psychicznie?
Znaczy ja myślę, że to pytanie jest na pewno do zawodników, chociaż ja z zawodnikami rozmawiałem, no i trochę, i trochę tak, i trochę tak. No, na pewno każdy z nich spodziewał się, że, że dostanie się do tego pierwszego zespołu. Grali w młodej ekstraklasie rok wcześniej, zdobyli Mistrzostwo Polski, byli na takiej fali, no powiedzmy dobrze grali. Dobre recenzje zbierali gdzieś tam na obozach, gdzieś w sparingach, no i spodziewali się, że zostaną w, w tej pierwszej drużynie. No, natomiast wiadomo, trener, trener, trener Urban decyduje o tym i, i zadecydował tak, a nie inaczej. No i wydaje mi się, że tak trochę to są młodzi zawodnicy, oni jeszcze nie są przyzwyczajeni do takich jakichś, można powiedzieć, no bardzo reagują na porażki, na takie rzeczy. No i tutaj akurat zareagowali taką, takim dołkiem psychicznym, takim załamaniem, tak mi się to wydaje. Natomiast yy, po tych trzech meczach, gdzie oni grali, z tego co też pamiętamy, ja posadziłem wszystkich tych zawodników na ławce rezerwowych, co było chyba dla nich dodatkowym wstrząsem, ale to też po, po, po tym akurat oni się bardziej, bardziej zmobilizowali i no od tego czasu zobaczyli, że też w młodej ekstraklasie nie będzie tak, że oni po prostu zeszli z pierwszej drużyny i dla nich jest, od nich się skład zaczyna, także, także też wydaje mi się, że, że, no, że akurat to nie był taki okres dobry dla nich w tym momencie.
Nie próbowaliście ich jakoś wypożyczyć? Bo jeszcze był czas, prawie miesiąc.
Yy, no to nie jest taka prosta rzecz z tym wypożyczeniem, bo tak, bo, bo raz, że musi być to dobry zespół, do, dobry klub, który, który chce takiego zawodnika pozy-, pozyskać.
No.
Nie każdy z Legii chce odchodzić. Yy, druga rzecz, yy, ci zawodnicy muszą też chcieć, muszą mieć taką propozycję jakąś dobrą do jakiegoś zespołu, żeby też oni chcieli, bo nie możemy ich zmuszać, żeby oni, yy, no, na siłę gdzieś szli na wypożyczenie. No i jeszcze następna rzecz, oni wszyscy mają, każdy z tych zawodników ma menadżera, który oczywiście jakby też decyduje o jego, yy, dalszej przynależności klubowej. No i tu wydaje mi się, że bardziej pytanie do menadżerów, którzy w tym momencie wiedzieli, że nie zostaną w pierwszej drużynie, żeby jakoś szybko im ten klub organizować, ale no tak się nie stało akurat.
A ta seria zwycięstw, która miała miejsce po tych słabszych wynikach, ona z czego wynikała? Bo trener zwracał uwagę na to, że zmieniliście taktykę, cofnęliście się bardziej na swoją połowę i wyczekiwaliście, można powiedzieć, na błąd przeciwnika. To takie bezpieczniejsze.
Ale to tylko w jednym, ale to było tylko w jednym meczu.
Bez...
<laughs> Ja tak myślę, że to było tylko w jednym meczu właśnie w Podbeskidziu, gdzie mieliśmy tak zwany mecz na przełamanie. Wygraliśmy go dwa jeden i, i zawsze graliśmy wysoko, agresywnie, no i często, często gdzieś tam ten przeciwnik, przeciwnikom udawało się gdzieś, gdzieś nas skontrować, strzelić bramkę. Natomiast akurat w tamtym meczu po tych porażkach zagraliśmy trochę inaczej, to było zaskoczenie dla przeciwnika, wygraliśmy.
I potem następne mecze już staraliśmy się wrócić do tej naszej gry, czyli wysoko, agresywnie, od razu rzucić, yy, od razu zaatakować przeciwnika, grać wysokim pressingiem. No i szczególnie w środkowej części, można powiedzieć, rundy, no mam nadzieję, że to było widoczne, czy z Zagłębiem Lubin, czy z Pogonią Szczecin, że, że bardzo graliśmy wysoko, agresywnie, no i wygrywaliśmy dosyć wysoko.
Okej. Okay. Długo nie miał pan asystenta. Dopiero przed tą rundą sztab szkoleniowy został wzmocniony osobą trenera Dębka. Jak, co trener o tym myślał? Bo sami zawodnicy zastanawiali się, jak to będzie. Dwa mocne, różne charaktery w sztabie szkoleniowym.
Czy my się z Krzyśkiem znamy już dosyć, dosyć długo czasu i yy, no może nie współpracowaliśmy razem na jednym poziomie ze sobą, ale, ale, ale razem pracowaliśmy w akademii. Yy, Z tego, z tego, no tak jak mówimy o dwóch charakterach, ja tutaj nie widzę jakiegoś problemu, jeżeli chodzi o jakiś kontakt ze mną i z trenerem Krzysztofem. Ustaliśmy sobie wszystko na samym początku, kto za co odpowiada. Akurat teraz jest tak ułożone, że w sumie ja, pode mnie też podlega ten zespół juniorów, bo ja też tam się przyglądam temu zespołowi, też decydujemy o tym, kto, kto z, tych, z tego zespołu przychodzi, kto, kto ewentualnie tam odchodzi albo, albo, albo odpada, także to ma na celu to, żeby ta współpraca nasza jeszcze lepiej się układała, była bardziej usystematyzowana. Siedzimy w jednym pokoju, praktycznie biurko w biurko, nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o jakieś dogadanie się między nami. I myślę, że to tylko jest pożytkiem dla, dla młodej ekstraklasy, dla klubu w ogóle, dla Legii i dla sztabu, że ten sztab został powiększony, bo ja od dwóch lat chciałem dostać tego asystenta, no wreszcie go dostałem i troszeczkę mniej tych obowiązków jakby, jakby teraz mam, jeżeli chodzi o moją osobę. I też łatwiej jest w podejmowaniu decyzji, bo tak jak mówimy, że, że, że czy, czy koordynatorem został Jarek Wójcik, czy asystentem Krzysiu Dębek, no w sumie wiadomo, że zawsze decydujące zdanie mogę mieć ja, ale raczej wspólnie wszystkie te decyzje razem podejmujemy.
Jak wygląda ten podział kompetencji między trenerem a, a trenerem Dębkiem?
Znaczy trener Krzysiu jest asystentem, także, także no, tak jak mówię, trochę jest inna rola, bo, bo teoretycznie można powiedzieć, że ja jakby decyduję o tym, co się tam na treningu dzieje, jaki jest ten skład personalny, ale to jest, między nami jest bardzo koleżeńska taka współpraca i najczęściej można powiedzieć, że razem, razem to wszystko podejmujemy.
Czyli trener Dębek bardziej odpowiada za ten zespół, można powiedzieć drugi zespół młodej Legii, tak? Juniorów starszych.
No można tak, można tak powiedzieć, bo, bo, bo wiadomo, że trener Dębek jeszcze prowadzi ten zespół juniorski i też musi tam skupić się na pracy. Ja też nie chcę tam aż bardzo tak, tak ingerować, no powiedzmy typu wchodzenie do szatni, rozmawianie z zawodnikami, bo, bo wydaje mi się, że to też nie tędy droga. My między sobą się bardzo dobrze porozumiewamy i myślę, że to się też powinno przekładać na, na zawodników i młodej ekstraklasy junior, i juniorów.
Dobrze, przejdźmy do podsumowania bardziej już indywidu- indywidualnego, podsumowania formacjami. Jak trener oceni formację bramkarzy? No, Konrad Jałocha miał niepodważalną pozycję, chyba taka jego pierwsza runda, kiedy był podstawowym bramkarzem, ale był też Oskar Pogorzelec, którego w maju bardzo trener chwalił, bronił w pucharach.
Potem gdzieś zniknął.
Później
Mhm.
No w sumie tak powiem, że, że to też nie moja działka trochę, ale mogę to oczywiście zrobić, bo tam yy, to jest oczywiście działka trenera Muszyńskiego i bardzo, bardzo pewnie chętnie by chciał powiedzieć coś na temat bramkarzy, no ale skoro, skoro ja mam się wypowiedzieć, to, to mogę, mogę oczywiście, tak jak ja to widzę, parę zdań powiedzieć na temat każdego. No Konrad Jałocha, zacznijmy od niego, no to typowy nasz podstawowy zawodnik, natomiast on na co dzień trenuje z pierwszym zespołem, z pierwszą drużyną. Także jeżeli schodzi, no to jakby jest już z góry, z góry, z góry zaplanowane, że on ma jakby ten podstawowy skład i, i, zawsze, i zawsze gra. Rozegrał dużo spotkań, chociaż powiem szczerze, że początek miał dosyć trudny, bo pamiętam właśnie mecz ze Śląskiem Wrocław, pamiętam mecz z Bełchatowem, no mieliśmy dużo zastrzeżeń. Mieliśmy, mieliśmy dużo zastrzeżeń, jeżeli chodzi o jego interwencję. Miał jakiś gorszy okres, tak jak większość tych zawodników, powiedzmy, która trenowała z pierwszym, z pierwszym zespołem wtedy. No i nawet się zastanawialiśmy, czy nie zrobić takiegoś ruchu, żeby, żeby go jakoś tak, yy, no czy posadzić na ławce, czy nie, czy, czy odsunąć, no ale jakby przetrwał ten trudny okres i, i potem było coraz lepiej. A z całej rundy ogólnie można powiedzieć, że byliśmy z niego, z niego bardzo zadowoleni. Yy, Oskar Pogorzelec, yy, no zawodnik, który zaczął, jak nie było Konrada Jałocha, Jałochy, on jako podstawowy bronił, natomiast ja byłem z niego zadowolony, no, powiedzmy, do meczu z Polkowicami. Wszyscy wiemy, że, że w tym decydującym meczu, na którym nam bardzo zależało, no troszeczkę nas zawiódł, ponieważ no, wpuścił, wpuścił bramki, których nie powinien i to obciąża jego konto. Druga rzecz, że no, czasami mu się jakieś tam kontuzje takie plączą, które nie powinny i nie zawsze on jest do naszej dyspozycji. No i jeszcze jedna rzecz, którą trzeba brać pod uwagę, to jest to, że on często na kadry jeszcze nadal wyjeżdża i nie zawsze też jest tutaj z Legią, nie zawsze jest w treningu, nie zawsze jest do dyspozycji na, na nasze mecze. Także ja oceniam go, że jest w tej chwili numerem dwa, yy, znaczy numerem dwa, numerem dwa razem z, z, Oli, z Oli Więczatkiem, z Oliverem Więczatkiem, bo jeszcze mamy jeszcze jednego yy, Smyłka, także sporo tych bramkarzy jest, no ale tak jak mówię, Oskar miał dobry początek, a potem już było, można powiedzieć, coraz gorzej. Natomiast y, następny bramkarz to jest Oliver Więczatek, który nawet y, w paru meczach zagrał, z Lechem Poznań też zagrał. Y, tutaj taki bardzo ważny mecz. Ja oceniam tego zawodnika, że y, w treningu wygląda bardzo dobrze. W meczu też na razie nas nie zawiódł, także myślę, że przyszłość przed nim, natomiast no, dopóki Konrad schodzi z pierwszej drużyny, to wiadomo, że, że, ci, że ci chłopcy wiedzą, jakie jest ich miejsce, jaka jest ich rola, także on musi jeszcze cierpliwie czekać na, na swoją szansę. No jeszcze jest Smyłek, ale on na razie to tylko trenuje z młodą ekstraklasą, ale, ale broni, broni w juniorach. Ale też uważam, że to jest zawodnik, który ma no, niezłe predyspozycje, żeby w przyszłości być bramkarzem na wysokim poziomie.
A z czego wynika fakt, że bramkarze w Młodej Legii, zresztą nie tylko w Młodej Legii, jeśli mają jakiś kłopot, to tym kłopotem jest gra nogami? W zasadzie tylko Więczatek jest takim chlubnym wyjątkiem, bo on naprawdę radzi sobie w tym bardzo, bardzo dobrze. Obiema nogami potrafi zagrać.
No niestety na to pytanie już chyba nie mogę odpowiedzieć za bardzo, bo to już jest już typowo, typowo działka trenera Muszyńskiego powiedzmy, ale znaczy ja aż tak nie, nie, nie uważam, że to jest taki duży kłopot, bo, bo no na jakimś tam poziomie grają ci zawodnicy nogami. Wiadomo, że każdy bramkarz, każdy zawodnik ma swoje lepsze, lepsze cechy i gorsze cechy. No. Konrad Jabłocha ma bardzo dobre warunki fizyczne, powiedzmy, yy, też dobrze gra, dobrze gra na linii, dobrze wychodzi, no nogami gorzej gra przy jego wzroście, no ale ma inne cechy yy, lepsze, te, te ma gorsze. Natomiast no, Więczatek ma akurat bardzo dobrą grę nogami, a z tego co pamiętam, to on kiedyś zaczynał jako zawodnik z pola i to pewnie mu yy, dużo pomogło.
Ale czyli też dostrzega pan fakt, że między, w tym aspekcie między Oliverem a resztą jest spora różnica?
No jest, no z, oczywiście dostrzegam fakt, ale no myślę, że, że oni jeszcze, jeszcze można to troszeczkę poprawić i popracować nad tym, przede wszystkim nad tą grę, grą nogami.
Dobrze, to przejdźmy do formacji defensywy.
Kurwa, to ile tu gdzieś tego?
Znaczy tak, no formacja defensywna, powiem szczerze tak, no początek mieliśmy, jeżeli chodzi o całą tą formację, no trochę fatalny, bo ja mówię o lidze oczywiście, nie o, nie o pucharach i innych rzeczach, bo, bo nam się namnożyło strasznie dużo tych zawodników, bo praktycznie yy, powiem tak, Bochenek, Cichocki, Michalak, Widejko to byli zawodnicy, którzy no teoretycznie już mieli nie grać w młodej ekstraklasie w tym, w tym roku i oni oczywiście jakoś, jakoś tam nie znaleźli klubów z różnych przyczyn, grali u nas i byli u nas. Natomiast zaczęliśmy no dosyć słabo, tak jak mówiliśmy, pod względem psychologicznym przede wszystkim. Potem było coraz lepiej, ale już nie pamiętam statystyk, ale chyba, chyba jesteśmy zespołem, który, który chyba ma bodajże, nie wiem, albo, albo drugim, albo trzecim, jeżeli chodzi o stracone bramki, także ta, drugim, tak, także ta, ta formacja w defensywie tak źle nie wyglądała, jakbyśmy przynajmniej mecz ze Śląskiem wy, wyłączyli, to byśmy byli pewnie na pierwszym miejscu, no.
Drugi.
Ja oceniam, oceniam chłopaków jak na młodą ekstraklasę, bo na tym poziomie muszę oceniać, że, że oni bardzo dobrze wyglądali, szczególnie powiedzmy Mateusz Cichocki, który tutaj jest podporą defensywy i większość trenerów też twierdziła, że to jest najlepszy obrońca obecnie grający w młodej ekstraklasie. Ja też tak twierdzę, można powiedzieć.
Dostrzega pan postęp Czarka Michalaka, bo on do tej pory słynął z tego, że jeśli grał, to grał ostro, a w tej rundzie no dołączył chyba do Mateusza Cichockiego.
Zgadza się. Czarek zrobił bardzo duże postępy, tym bardziej, że jeszcze Ostatnio został nawet na kadrę po-, powoływany, dostrzeżony. To jest zawodnik, który ma duży potencjał. Ja zawsze mówiłem, że jeszcze potrafi, jeszcze musi troszeczkę pracować właśnie nad myśleniem, nad, nad, nad tym, żeby nie łapać tych czerwonych kartek, ewentualnie żółtych, ale ta runda pokazała, że, że, że dojrzał, że się zmienia. I oczywiście to jest taki nasz przy Mateuszu Cichockim podstawowy zawodnik i bardzo byliśmy zadowoleni w tym sezonie z niego. I, i wydaje mi się, że, no, że to była chyba najlepsza jego runda, odkąd, odkąd jest tutaj w tej młodej Ekstraklasie.
Dobrze, a w pomocy?
Ale mówimy o formacji, czy mówimy...
O formacji i, i troszeczkę indywidualnie.
Mm, no w pomocy się trochę wykrystalizował skład, można powiedzieć, bo tam w tamtym roku miałem strasznie, straszną dużą konkurencję, bo, bo wiadomo, że był i Furman, i Łukasik, i, i, i paru takich zawodników, którzy teraz grają w pierwszej drużynie. Natomiast tak, no jeżeli chodzi o linię pomocy, no to zacznijmy od środka, bo, bo tam no takim najbardziej podstawowym zawodnikiem to był Kamil Kurowski, Kopczyński, jeżeli schodził, ewentualnie Marcel Gąsior i Brus. Wydaje mi się, że to są ci zawodnicy, którzy wygrali rywalizację z pozostałymi. No i oni się dosyć dobrze prezentowali. Na bokach pomocy albo Bajdur, albo Mikita, ewentualnie i na drugiej Żurek, albo Mizgałka. Oczywiście, także dużo tam było tych zawodników. Nie mogliśmy skorzystać z Misiaka, nie mogliśmy skorzystać z Jagiełło, bo mieli kontuzję. Ale no bardzo duża konkurencja, można powiedzieć, i też yy, powiem szczerze, że stawiałem na tych zawodników, którzy, no, którzy, którzy się sprawdzili, bo jak zespół wygrywał, to też nie miałem podstaw, żeby jakby rotować bardziej tym składem i, i czy Bajdur, czy Kurowski, czy, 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 czy właśnie yy, Bartek Żurek, czy Mizgała potem, yy, to byli zawodnicy, którzy właśnie wywalczyli sobie wśród tej konkurencji jakby ten podstawowy skład.
A gdyby miał trener wskazać najważniejszego zawodnika linii środkowej, to kto by nim był?
Hmm, najważniejszego, no to tak ciężko powiedzieć najważniejszym, bo, bo jeden bez drugiego też nie może funkcjonować, ale, ale wydaje,
Który
Taki lider.
wydaje mi się,
zrobił na trenerze największe wrażenie?
Taki lider jak w obronie Cichocki.
no aha, no to myślę, że Kamil Kurowski. Kamil Kurowski to jest zawodnik, na którego, którego można, no, powiedzmy zawsze liczyć. Yy, zaskoczył nas tutaj pozytywnie, bo to jest zawodnik, który, który wszedł z juniorów, wdarł się jakby, jakby przebojem. Z tego, co jeszcze tak żartem można powiedzieć, to w meczach, w których on grał, to nie przegraliśmy, bo, bo akurat w meczach, kiedy, kiedy, kiedy przegraliśmy te mecze, to Kamila nie było, miał złamany nos. Także wydaje mi się, że wydaje mi się, że to jest ten zawodnik, bo Kopczyński czasami grał, czasami nie grał, schodził z pierwszego zespołu. Brus też tam czasami grał czterdzieści pięć minut, czasami też nie grał, ale, ale Kamil to był taki typowo solidny, podstawowy zawodnik.
Okej, i przednia formacja, atak. No tutaj będzie najciekawiej, bo w zasadzie napastnika nie mieliście.
No właśnie, mi się wydaje, że nie ma co mówić o, o napastnikach, bo, bo raczej tych napastników za bardzo nie mieliśmy. Próbowaliśmy trochę Mikitę, potem Bajdur grał, Czarnecki, który w pierwszej drużynie strzelił dwie bramki, a potem się okazało, że półtora miesiąca ma, ma kontuzję. Był Kamil Kamiński, ale tutaj, tak jak mówię, w sumie wspólnie stwierdziliśmy, że to jest zawodnik w tej chwili nie na, nie na, nie na Legię, nie na młodą ekstraklasę, bo, bo my gramy trochę inny, inny styl gry niż, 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 niż Kamil, bo Kamil jest typowym zawodnikiem na kontrę, natomiast my najczęściej atakujemy i on ma problemy trochę w utrzymaniu się przy piłce i na tą, powiedzmy, typową dziewiątkę nam tak do końca nie pasował, a znowu na bokach pomocy mieliśmy też zawodników i, i, i on akurat nie grał. Także liczyłem bardzo na, na Przemka Kitę z L K S-u, że zostanie załatwiony, że będzie u nas grał i szkoda, że tak się nie stało. No i tak jak mówię, troszeczkę łataliśmy, yy, łataliśmy, jak to się mówi, yy, yy, to, żeby, żeby jakiegoś tego napastnika znaleźć wśród tych chłopaków, których mieliśmy. No i tak czasami grał, czasami ten, czasami ten, ale najwięcej chyba wydaje mi się, że, że Bajdur, że Bajdur na tej pozycji grał. No i też w sumie z niego jesteśmy zadowoleni.